W celu zaprogramowania promiennika należy wykonać następujące czynności. Odkręcamy bok urządzenia. Wyjmujemy śrubki. Następnie należy wyjąć panel przedni. W następnej kolejności przyciskamy czarny switch, używając do tego jakiegoś dielektryka. Wtedy dioda zaświeca nam się na czerwono. Potem przy użyciu pilota programujemy płytkę w sekwencji włącz, wyłącz, dodanie mocy, ujęcie mocy. Płytka jest już zaprogramowana. Sprawdzamy, czy promiennik działa. Następnie zakładamy panel frontowy i skręcamy bok urządzenia.